Zatem opowiedziałam sobie już na pewno o tym, że zdrowie psychiczne ma ogromne znaczenie i jeżeli wyczuwam brak równowagi i jeżeli zauważam czerwone flagi w moim postępowaniu, czy w moim zachowaniu, czy w moich postawach, to wiem, że muszę o siebie na tyle zadbać, by odzyskać równowagę. Nie tyle, by tylko odzyskać energię na tyle, na ile się da, minimum, żeby dociągnąć, tylko muszę odzyskać równowagę, żeby później móc wrócić do stałych obowiązków i do dzielenia się tym, czym chciałabym się podzielić. Gdy tę równowagę odzyskałam, education, pożegnałam się z Educational Eden, zrozumiałam, że w tym projekcie nie mam nic więcej do powiedzenia i chciałabym ruszyć dalej, ale nie miałam na siebie pomysłu i stawiałam sobie różne pytania. Ja, ponieważ jestem absolutną fanką i um, Mm, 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 mm. fanką Sokratesa i metody elenktycznej i majeutycznej, to tak naprawdę w bardzo dużą część dnia po prostu stawiam sobie różne pytania, zastanawiam się nad różnymi sprawami i bardzo naturalnie to wyszło, że zaczęłam um, kupować notatniki, które bardzo mi się podobały i zaczęłam w każdym z tych notatników, przybierałam sobie różne um, tematyki do refleksji. W jednym pisałam o rodzinie i o swoich e, trudnościach, emocjach, e, o tym, co zrozumiałam w kontekście mojej rodziny, analizę drzewa genealogicznego zrobiłam. E, I to było bardzo pomocne, żeby ustalić e, pewne wartości, które wynikają z mojego, e, które zabrałam z mojego domu rodzinnego. Kolejną sprawą po Educational Eden było znalezienie punktu zaczepienia odnośnie edukacji, czyli co ja chcę naprawić, czy chcę komuś pomóc znaleźć rozwiązania dla oceniania, czy chciałabym się zająć absolutnym problemem, jakim jest psychiatria, jakim jest, nie wiem, poziom, nie wiem jak to powiedzieć, muszę się, muszę się zastanowić. Chciałabym powiedzieć, że mogłabym się, mogłabym próbować działać w obszarze e, psychologii, czyli dbać o potrzeby uczniów, którzy są w szkołach i którzy potrzebują dostępu do psychologa. To jest tak dużo dziedzin, którymi można się zajmować i którym można poświęcić pełną uwagę i które potrzebują ogromnej ilości pracy i zaangażowania właśnie z zewnątrz. I stawiając sobie te pytania, bardzo często dochodziłam do takiego momentu, że nie bardzo wiedziałam, czy to jest dobry kierunek, więc zostawiałam to na noc i mówiłam, że jutro poczuję, jutro zobaczę, czy, czy ten temat dalej mi się podoba. I zmieniałam kierunek kilkanaście razy i w ciągu kilkanaście razy rozumie, Tworząc jakiś plan, czyli na przykład wymyślałam sobie, że okej, opracuję narzędzie, które będzie pomocne dla dzieci, młodzieży i dorosłych w pogłębianiu samoświadomości. Okej, to zaczynałam pracować nad tym narzędziem, zaczynałam e, pisać książkę, opowieści, bajki, e, działo się i nagle dwa dni później myślałam sobie, ale ja mogę ten problem ugryźć szerzej, ja mogę zająć się problemem z innej perspektywy i będzie jeszcze lepiej. I dlatego kiedyś na Facebooku napisałam, nie, na Instagramie napisałam, że mam dwadzieścia siedem pomysłów na siebie i to właśnie te pomysły miałam na myśli, czyli czy chciałabym zajmować się ocenianiem, sprawdzianami i jak to robić inaczej, czy może indywidualnymi planami rozwoju, czy kreatywnością, czy talentami w edukacji, czy chciałabym się zająć kompetencjami miękkimi, którymi zajmowałam się do tej pory i które według mnie już straciły jako pojęcie i jako obszar do pracy indywidualny, straciły na wartości, a może nawet nie tyle straciły na wartości, co już to jest nieaktualne. To już powinno być załatwione, to już powinno być zrobione i my powinniśmy ruszać dalej i robić coraz większą perspektywę. I tak, takie też mam poczucie, że wszystkie te pomysły, które były do tej pory, są takie małe, cząstkowe, ale odpowiadają na potrzeby poprzednich pokoleń, a nie na te, które są dla tych pokoleń, które są teraz. I to mnie mocno napędzało do pracy i to myślę, że będzie bardzo widać w moich programach.